Dobre?
Dobre.
Dobra, no ja mam.
Mówię, no to zaje olejem jest, nie?
On jest zajebany buchem.
Mhm. Zaje olejem tak jest.
Ta, luz.
Wiesz, jak będą robili tego...
Też dobra, no? Fajne.
Rybka taka.
Nie, nie, nie. Jak jest taki już za bardzo przypieczony popcorn, Że wam e, wchodzi w zęby.
tak.
Tak.
Dobra. Ty?
Ja wolę jeść g***no, jak chcesz. No sorry, gekon, kurwa. No, w życiu bym cię kurwa nie zjadł, nie?
E, a wiesz, jak się nazywa wyłączony gekon?
Gekon.
Gekon.
Jest nad stołem, k***a, świnio.
Kurczak spalony.
Mm. Chłopie, ale o co ci k***a chodzi, kurwa? Co się, co się k***a ze świnią? Kurwa, cię rozjebie, kurwa, zaraz człowieku! Nie wkurwiaj mnie! E, przychodzi baba do lekarza, baba też lekarz. Co to jest?
Frog grills. Żaba grillowana.
A, to
O Jezu, żaba jest tak chujowa.